99% miałeś problem z duplikatami, czyli dostałeś informację od Vinted, że takie zdjęcie znajduje się już w ich bazie danych i niestety są zmuszeni, aby usunąć Twoje ogłoszenie. Chodź, pokażę Ci, jak sobie z tym poradzić. Sposobów jest kilka, ale dzisiaj przedstawię Ci najprostszy z nich, czyli przycięcie zdjęcia z każdej strony, tak? Z góry, z dołu i po bokach, zapisać, dzięki temu otrzymujesz nowe zdjęcia. Jeśli nie chce Ci się przycinać wszystkich zdjęć, to możesz sprawdzić jeszcze taką opcję, żeby przyciąć na przykład ze 2-3, opublikować ogłoszenie i potem na przykład za jakiś czas edytować je, dodać kolejne zdjęcia już bez przycinania. Jeśli to nie przejdzie, no to niestety, ale będziesz musiał przyciąć wszystkie zdjęcia i dopiero opublikować ogłoszenie. Dzięki temu sposobowi nie musisz robić nowych zdjęć, co i tak dużo, dużo skraca czas pracy, jeśli miałbyś robić te zdjęcia od nowa. Zaobserwuj mnie, bo przyjdę do Ciebie jeszcze z nowymi pomysłami dotyczącymi właśnie duplikatów.